Kapadocja. Kraina historyczna w środkowej Turcji w centralnej części Anatolii, znana przede wszystkim z charakterystycznych form tufowych, tworzących księżycowy krajobraz, oraz z domów i kościołów wykutych w wulkanicznych skałach. Pobyt w Kapadocji rozpoczęliśmy nietypowo, bo lotem balonem nad okolicą. Zdecydowaliśmy się jednak na ten krok ze względu na zapowiadaną dobrą pogodę do tego typu lotów tego dnia. Obszar Kapadocji zawdzięcza swój wygląd starożytnej erupcji wulkanu Erciyes, którego mieszanka lawy i popiołów utworzyła podłoże, w którym erodowały piękne, dziwne formacje skalne. Pierwsi osadnicy w Kapadocji pojawili się około dwa tysiące lat przed narodzinami Chrystusa i odkryli, że w miękkich skałach łatwo drąży się jaskinie, w których można zamieszkać. Wcześniej chrześcijanie w czasach panowania Imperium Rzymskiego uciekali do Kapadocji przed prześladowaniami, i tak też od antyku aż po średniowiecze Kapadocja była kolebką chrześcijaństwa. Po wylądowaniu wraz z obsługą balonu wznieśliśmy toast szampanem za pomyślny lot. Goreme. Rejon ten był miejscem osadnictwa pierwszych chrześcijan już w czwartym wieku. Wiedli oni życie poświęcone modlitwie, umartwianiu się i kontemplacji. W ogromnych skałach wykuto kaplice i kościoły, klasztory i cele mnichów, jadalnie, magazyny i pomieszczenia do produkcji wina. Malowidła ścienne i sufitowe wychwalały świętą rodzinę i pierwszych chrześcijańskich świętych.
Pasabag. Zwana też Doliną Mnichów, to baśniowe skupisko słynnych kapadockich kominów, które wyglądają jak gigantycznie mnisi. To skalne ostańce, często z dwoma lub trzema wierzchołkami przykrytymi ciemnymi daszkami. Powstały one w wyniku erozji. Miękki materiał skalny, dolna część, bardziej podatny na mozolne działanie wody i wiatru, został głębiej wyrzeźbiony, natomiast znajdująca się nad nim odporniejsza skała utworzyła charakterystyczną czapkę. Dolina Zelve jest jedną z najwcześniej zasiedlonych i ostatnich opuszczonych dolin klasztornych w Kapadocji. Był to klasztorny azyl od dziewiątego wieku, dokąd przenieśli się chrześcijanie podczas inwazji perskich i arabskich. Chrześcijanie i muzułmanie żyli tu w harmonii aż do tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku, kiedy to z powodu wymiany mniejszości między Grecją a Turcją, chrześcijanie musieli opuścić dolinę. Muzułmanie z kolei zostali zmuszeni do ewakuacji doliny w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku z powodu zapadania się jaskiń i ryzyka erozji. W tutejszych skałach ludzie hodowali gołębie, które były źródłem pożywienia i nawozu. Gołębniki powstawały często przez zamknięcie wejść i okien wcześniej zbudowanych klasztorów i kościołów. Wejścia gołębników były na ogół bogato zdobione. Jedyny meczet w Zelve jest częściowo wykuty w skale, a częściowo zbudowany z ciosanych kamieni. Jego mały minaret jest charakterystyczny dla wczesnego okresu osmańskiego, to baldachim z czterema kolumnami i spiczastym szczytem. Czerwona Dolina. Nazwę swą wzięła od czerwonego koloru formacji skalnych. Dolina Gołębi. Nazwa pochodzi od hodowanych tam gołębi. Ptaki te są bardzo cenione w tym regionie, gdyż tufy w połączeniu z ich odchodami dają bardzo dobry nawóz dla licznych w Kapadocji winnic. Uchisar. To miasteczko, nad którym góruje skalna twierdza obronna. Zarazem jest to najwyższy punkt Kapadocji.
Derinkuyu. To największe miasto podziemne w Kapadocji, które miało osiem pięter i sięga aż do osiemdziesięciu metrów pod ziemią. Mogło dać schronienie nawet dwudziestu tysiącom ludzi. Jego budowę rozpoczęto już w czasach starożytnych. Zmiany i budowa podziemnego miasta trwało łącznie kilkanaście wieków. Zostało ponadto połączone z innymi podziemnymi miastami istniejącymi na terenie Kapadocji wielokilometrowymi tunelami. Przeniesione zostały tutaj właściwie wszystkie funkcje miasta. Znajdowały się tutaj wytwórnie wina, oleju, stajnie, magazyny do przechowywania żywności oraz refektarze i kaplice, a nawet szkoła. Kanion Ihlara. Kanion o długości piętnastu kilometrów i głębokości około stu pięćdziesięciu metrów utworzony przez rzekę Melendis, jest obszarem należącym do Parku Narodowego. Dawniej na tym obszarze zamieszkiwali ludzie, którzy wybrali ten kanion ze względu na bliskość wody i możliwość zbudowania wielu skalnych kryjówek. Dzięki panującemu mikroklimatowi wiele roślin, zwłaszcza pistacje, może rozwijać się tutaj bez trudności. W kanionie znajdowało się niegdyś ponad cztery tysiące domów i stu kościołów jaskiniowych ozdobionych wspaniałymi freskami, wznoszonych tutaj od czwartego wieku.
Różowe kapturki.
Jak przekonaliśmy się naocznie, ostatnie silne opady deszczu spowodowały szkody na tarasach miejscowych restauracyjek. Selime. Ta skalna katedra posłużyła jako inspiracja do znanego filmu Gwiezdne Wojny. Historia tego kompleksu religijnego jest słabo poznana i pełna zagadek. Najprawdopodobniej służyła już pierwszym chrześcijanom skrywającym się w Kapadocji przed prześladowaniami. Zdobiące jej freski powstały na przełomie dziesiątego i jedenastego wieku.
Dolina Miłości. Wbrew pozorom nazwa doliny wzięła się nie od tego, że jest to romantyczne miejsce na obserwację balonów. Ale nazwa pochodzi od formacji skalnych, które do złudzenia przypominają męskie członki. Wirujący derwisze. To zakon muzułmański powstały w trzynastym wieku w Turcji. Układ figur tanecznych derwiszów ma naśladować ruch ciał niebieskich, co według wierzeń skutkuje wzmaganiem się w duszy człowieka coraz większej miłości do Boga. Derwisz podczas tańca zatraca się w nim, przeżywając go całym sobą. Wyraża w ten sposób swoją jedność z Bogiem. Celem tańca jest osiągnięcie duchowego transu. Ogromne znaczenie ma też strój tancerzy. Mężczyźni na początku swojego występu odziani są w czarne szaty, które oznaczają płytę nagrobną. Pod spodem ubrani są w białe szaty, które podczas tańca przypominają wielkie rozkloszowane spódnice. Biała szata oznacza całun pogrzebowy. Ostatnim elementem stroju są wysokie brązowe czapki z bawełny nazywane sikke, które symbolizują kamienie nagrobne. Charakterystyczny dla muzyki derwiszy jest trzcinowy flet o nazwie nej oraz bęben. Dźwięk fletu ma na celu odzwierciedlać rozpacz człowieka, który pragnie wrócić do swoich początków. Podczas tańca derwisze śpiewnie recytują najpiękniejsze imiona Boga Allaha. To już koniec naszego pobytu w Kapadocji.